Komfortowe mieszkanie na cichym osiedlu to cel wielu ludzi. A czego pragną zwierzęta? Wygodne legowisko z widokiem na nieodległą łąkę i las. O takim apartamencie marzy wiele krów. I właśnie to marzenie spełnili właściciele gospodarstwa w Bierzwnicy w Zachodniopomorskiem. Zaprojektowana i wyposażona przy współudziale firmy Arntien obora posiada wyjątkowy mikroklimat.
Ten mikroklimat w takiej oborze jest najbardziej zbliżony do naturalnego, czyli do takiego, w którym krowa lubi przebywać i z którego to środowiska krowa pochodzi.
Jak na apartament przystało, okna wyposażono w automatyczne kurtyny, które podnoszą się i opuszczają w zależności od panujących wewnątrz i na zewnątrz warunków atmosferycznych. Wszystkim steruje oczywiście system komputerowy.
Posiada czujniki wiatru, deszczu, temperatury wewnętrznej i zewnętrznej. Specjalny algorytm dobiera odpowiednie otwarcie tej kurtyny dla spodziewanych warunków wewnątrz obory.
Komputer steruje też oświetleniem. Specjalne energooszczędne lampy LED włączają i wyłączają się samoczynnie, dostarczając zwierzętom optymalną ilość światła. Takich automatycznych udogodnień jest tu więcej. Choćby to uprzątanie garnków gnojowych. W zależności od potrzeb specjalny zgarniacz spycha nieczystości wprost do kanału. Efekty widać gołym okiem.
Zdecydowanie poprawa zdrowotności i jakości mleka pozyskiwanego od tych zwierząt. Mamy spadek zapaleń wymion o ponad 70%. No i jakość mleka znacznie się poprawiła.
W tej nowoczesnej oborze każdy drobiazg ma znaczenie, zwłaszcza gdy chodzi o legowisko. Długość przegrody, pozycjonowanie rury karkowej czy deski progowej. Wszystko zostało dokładnie przemyślane, zaplanowane i wykonane. Całość wypełnia specjalna ściółka.
Mamy tutaj wapno zmieszane z słomą i dodana jest woda. Także one leżą tutaj na ściółce takiej wapno, słoma i woda. I no mniej jest zapaleń, wymion, mniej jest chorób i myślę, że to w tym kierunku się sprawdza.
Leżenie, leżenie, jeszcze raz leżenie. Potem spacer wzdłuż obory i znów pora na odpoczynek. W tej oborze krowy mogą poczuć się naprawdę zrelaksowane.
Widać, że te krowy chętnie i długo przebywają na legowisku, a krowa ten czas pomiędzy dojem i spożywaniem paszy powinna spędzać na leżeniu i produkowaniu mleka.
Koniec leżenia, pora wstawać, tym bardziej, że podano do stołu. Zbilansowana dieta, łatwy dostęp do wody i sprzyjające warunki. W tej nowoczesnej oborze to wszystko przekłada się wprost na efektywność produkcji.
Wydajność mleka od każdej krowy wzrosła o ponad 2 litry. To świadczy samo o sobie, jak one się tu poczuły.
Zalet nowoczesnej obory jest wiele, minus tylko jeden – cena.
To jest 1700 euro za jedno stanowisko, a to jest na jedną oborę około 4 milionów, a na dwie obory to 8 milionów złotych.
8 milionów to ogromna kwota. Nic dziwnego, że podczas zwiedzania wielu rolników skrobało się w głowę, skąd wziąć na to pieniądze. Są jednak instytucje, które mogą udzielić wymaganego wsparcia. Trzeba jednak spełnić odpowiednie warunki.
Przede wszystkim to jest kwestia zdolności kredytowej i zabezpieczenia odpowiedniego kredytu, czyli ta podstawa, którą oceniamy jako bank. Natomiast dla nas, dla banku, który zajmuje się specjalnie agrobiznesem, nie bez znaczenia jest doświadczenie klienta.
Tego gospodarzom z Bierzwnicy trudno odmówić. Podobnie zresztą jak odwagi i ambitnych planów.
Chcielibyśmy jeszcze wybudować biogazownię i zamknąć tutaj cały obiekt, tak? Produkować energię, ale także i ciepło, które by poszło na budynki gospodarcze, na budynki socjalne, a resztę nadwyżkę, czyli nadwyżkę energii byśmy sprzedawali do zakładu energetycznego.
To oczywiście kwestia przyszłości. Na razie 2200 krów z Bierzwnicy musi pracować. Pracować w naprawdę komfortowych warunkach.